I tak jak widzicie, mamy jeszcze połowę października, a tutaj te rudbekie cherry brandy jeszcze tutaj kwitną. Chociaż powoli widać, że no, te kwiaty bledną, ale jeszcze dosyć ładnie wyglądają te kwiaty Rudbeckia cherry brandy. I tu jeszcze Wam pokażę jeżówki. Też jeszcze tutaj kwitną. Są takie ładne czerwone odmiany. I tu jeszcze rudbekie cherry brandy.